Ja to bym chciał coś rozwalić, bo ja jestem sołtys i ja znam swoje prawa. Komu herbaty? Komu herbaty?
Ja to się kurwa nie mogę doczekać. Od zajebania.
Kiedyś się kurwa obudzisz martwy w przestrzeni kosmicznej. Komu herbaty? Komu herbaty? Pip pop. Pop. No cześć.
Co kurwa?
Myślałem, że jesteśmy kolegami.
Papieskie królestwo z masła.
Brawo kurwa!
Od zajebania. Się
Zero pracy zrobionej.
O fajne, fajne, dobre, dobre zyski. Kaska mamusta.
Pizdu się rozwala się cały się
Myślałem, że jesteśmy kolegami.
Trać miliona.
Alkomierz już wyjebuje w kosmos.
Komu herbaty? Komu herbaty?
Właśnie byłem na statku czadowych chłopaków i mają taki sprzęt, że ja pierdolę. Właśnie byłem na statku czadowych chłopaków i mają taki sprzęt, że ja pierdolę.
No cześć.
W pizdu.
Krótkie kazanie, a długie kiełbasy. To moja dewiza.
No i chuj, no i cześć.
A takiego kurwa.
Niech ryczy z bólu ranny łoś. Zwierz zdrów przebiega, przebiega, przebiega.
Umrzyj.
To jest ścisła czołówka chujowizny.
Że co kurwa?
O, fajne, fajne, dobre, dobre zyski.
Nie!
Bardzo dobre zyski.
Robimy konkurs talent show.
Toż to stara, dobra katastrofa lotnicza.
Dlaczego grasz mną w piłkę?
Pizdu.
Umrzyj!
Alkomierz już wyjebuje w kosmos. O, fajne, fajne, dobre, dobre zyski. Kaska mamusta. Bardzo dobre zyski.
Nie, du, się rozwala się cały świat.
To remis.
No i chuj, no i cześć.
Pizdu.
Pogromca uśmiechów dzieci.
Od zajebania.
Co kurwa?
Dlaczego grasz mną w piłkę?
Co kurwa?
Myślałem, że jesteśmy kolegami. Życie do kołchoz!
Remis. Komu herbaty? Komu herbaty?
Się du, się, się, Jedni piją, drudzy się napierdalają.
Ranny łoś!
Mordować niewinnych ludzi.
No cześć.
Nie, du, pizdu się rozwala się cały świat.
Remis.
Jo, tu kapitan prosto ze swego statku, kupiony na fakturę.
To jest coś na zasadzie chrapania ludzi po mordzie wodą. Puścimy to wesołą muzyczką.